E, Elowyna. Tak, dzisiaj odcinek z Brawla, choć raczej nie taki typowy, ale dlatego chyba w ostatnich filmach nie ma tych efektów specjalnych, bo nie dość, że to tak długo się wrzuca, to jest bardzo dużo waży, chociaż taki jeden efekt. I nie wiem, czy jestem teraz w trakcie montażu, tak. I od razu pozdrawiam Direk sześćdziesiąt osiem. I kiedyś wypromowałam jego kanał. No i z wyświetleniami to nie pomogło chyba. Choć... Ale ja mam pytanie. Dlaczego nie zostawiłeś łapki w górę? Nie, no i przegram. No zostaw tą łapkę w górę. Nie zostawiłeś? No, dlaczego nie zostawiłeś? Weź, zostaw łapkę w górę. Zostaw tą łapkę w górę. No łapkę w górę zostaw. No tą łapkę w górę zostaw! Zostaw! No, w końcu zostawiłeś. Ale nie wszyscy. Aha, no to każda łapka w górę to jest minus jedna moja śmierć w Brawlu. O, dziękuję, że zostawiłeś łapkę w górę. No, ale wracając do tematu, tak, wydurniam się tymi łapkami w górę, ale naprawdę, nie żebrę, tylko naprawdę, jak widzę w swoich filmach, to nawet wszystkie filmy mają ty, bardzo dużo wyświetleń, ale ani jednej łapki w górę. O, może niech nie zostawiajcie łapki w górę, to będzie tym szybciej odcinki. Wiem, nieregularność mam, ale czasem jest tak. Dlaczego nieregularność, że po prostu nie, nie, miałem taką przerwę i nie udało mi się wrócić. A w ogóle też dlatego, że nie chce mi się nagrywać. Nie to, że nie ma czasem... O nie. Od razu to nie powiem, co się dzieje teraz na czacie, ale
Brawn and beauty.
zobaczyć. Oj, się dzieje teraz. Teraz się dzieje. Dzieje się. Zobaczcie, co się dzieje. On chce, żebym zrobił ten tryb. Przecież ja nie mogę tego zrobić. Ja nawet nie mam na żadnej postaci tego.
Watch out, here I come.
Muszę mieć dziewiątkę.
Ale po, nie, nie mógł, że mnie zaprosić do gry i wtedy sobie zagrać. Zagrać sobie i potem wrócić. Dobra, ale to jest chore, co się dzieje i sobie wyszedł. Dobra, ale wracając do tematu, dlaczego nie było tak dłu- dosyć długo filmów? Bo dosyć rzadko mam regularność. O, ale postaram się wrzucać filmy co trzy dni. Yy, o godzinie osiemnastej trzydzieści. Tak, jak ktoś ma taką regularność, to mm, raczej nikt. O, na przykład jak Freeze. Wrzucił te dwa tygodnie temu. Wrzucił, ale nie, że po prostu nie chce mu się, tylko po prostu, jak to by się powiedzieć, to jest montaż długo zajmuje. Sam mam tak, że jak coś zmontuję, to musi to się wrzucać, wrzuca, wrzuca i no i teraz zostawcie w komentarzu, czy nie, wró, niech wróci stare, dobre, szybkie wrzucanie, ale bez głosu, czy z głosem, ale takie co trzy dni. Napiszcie w komentarzu. Bo nie wiem, jak wy to chcecie, bo potem będzie mniejsza regularność, ale lepsza. No to będzie niby fajnie, ale wy, to będzie jakby trochę... No dobra, ale dobra, moim zdaniem chyba zrobię tak, że będzie co trzy dni. Dobra. No szczerze to dlaczego nie zostawiłeś łapki w górę? Już jeden mecz. Dwa mecze przegrałem. I zginąłem dużo razy. Zostaw łapkę w górę. Tak, wydurnię się. Ale nie uda mi się pewno y, dać linku do, do, no, do K trzydzieści osiem. A w ogóle kto wziął i dołączył do klubu, co promowałem, to niech napisze w komentarzu. To przypnę serduszko.